Gratuluję zwycięstwa zespołowi Górnika Zabrze. Byli lepsi dzisiaj, można powiedzieć, prawie w każdym elemencie, ale powiedziałem tak samo do swoich zawodników, że nie da się wygrać żadnego meczu, jeżeli się rzucają 12-14 bezpośrednich kontr. Z 35 straconych i z tego 14 bezpośrednich kontr, no to ciężko wygrać. Rzucamy też 29 bramek, ale mówię, prawie tam od 15 minuty pierwszej połowy, jak wyszli na prowadzenie, Górnik tam 8-4 i ten wynik kontrolowali do końca. Gdzieś tam zbliżyliśmy w drugiej połowie, było chyba 28-24, ale zgubili znowu piłę, zamiast tego, żeby doprowadzić tam do trzech, to znowu stało piątką, szóstką, no i dalej już zespół kontrolował, zespół Górnika kontrolował ten wynik. Jeszcze raz gratuluję im, życzę w dalszej części, żeby była ta forma i żeby ta forma została na play-offy, bo to jest najważniejsze, zacznie się tylko jak zaczną się play-offy, bo można, i to już nieraz przeżywał zespół Zabrze, mieć dobrą formę w rundzie zasadniczej, a później mieć słabszy dzień i przegrać. Także życzę im jak najlepiej, żeby spełnili swój cel, do którego dążą. My musimy robić swoje, iść do przodu, nie opuszczać głów. Także jeszcze raz dziękuję za to przyjęcie i gratuluję zespołowi.
Dziękuję Głogowianom za fajny mecz. To było dla nas takie fajne przetarcie przed Puławami. Głogowianie postawili nam bardzo ciężkie warunki przede wszystkim w obronie. To zdobywanie bramek z ataku pozycyjnego przychodziło nam bardzo trudno. W obronie też ciężko nam się grało. Dużo ruchu w naszej strefie obronnej sprawiało, że gdzieś tam były luki, gdzieś tam Dawid Przysiek czy inni zawodnicy znajdowali kołowego. Zrobiliśmy bardzo dużo błędów. Na bardzo wysokim poziomie zagrały nasze skrzydła, tak jak już trener powiedział, że 14, tak?
No, naliczyłem tyle.
Rzuciliśmy 14 bezpośredni, to jest wow, tak? <laughs> Życzymy sobie, żeby w każdym meczu tak było. No i faktycznie mieliśmy tam 5-10 minut takiej euforii w tych kontrach i to ustawiło zawody. No, cieszę się, że nikomu się nic nie stało, bo problemów mamy dosyć dużo. Dzisiaj nie mogłem skorzystać ani z Iso, ani z Bądziora. Szymon grał, że tak powiem, na własne życzenie, bo ma problemy z barkiem. Nie wiadomo, co z Markiem Daćko, ale tak już powtarzam, przed nami jeszcze kilka meczy i ten najważniejszy
W play-offach.
Oby fortuna sprzyjała.
Popełniliśmy dużo błędów, gdzie Górnik zdobył najprostsze bramki w piłce ręcznej z kontry. Niestety te mecze nam uciekają, punkty uciekają. Chcielibyśmy być również w tych playoffach. Nie możemy patrzeć na inne zespoły, musimy wygrać. Będzie nam ciężko wygrać z Kielcami, ale później mamy Opole i Kalisz. Musimy to wygrać. Mamy mało czasu. Musimy popracować nad tymi błędami, które dzisiaj popełniliśmy i być dobrej myśli.
Na początku meczu długo czasu nie mogli dać rady z atakiem Głogowa, bo było dużo ruchu, dużo zaskoczonych rzutów i ta gra była tak, powiemy, na remisie. Później się udało nam troszkę przyzwyczaić do tego i dlatego odskoczyliśmy tam na 5-6 bramek i dalej tak trzymali ten wynik do końca pierwszej połowy, a druga połowa była zagrana 15-16 chyba, to było dużo kontr, no, i tak można powiedzieć, zagraliśmy na równo. Dużo kontr, dużo błędów w kontr, dużo strat piłek, to też fajne dla nas, bo my możemy coś poćwiczyć, potrenować, przygotować się do playoffów, do meczu z Azotami, bo nie tak dużo czasu już zostało do tego. Takie mecze musimy wykorzystać jak najwięcej.